Siemanko widzowie, z tej strony Tymek i jego zabawki. Mam tu dwa zestawy serii Lego Ninjago. Ten się nazywa Pułapka na Jay'a, a ten się nazywa Spinjitzu Kaia i Śnieżnego Samuraja. Zaraz otwieramy. Znajduje się w środku klatka. Ten gość, Lloyd, Nia, Jay w klatce. Taki budynek,
I murt jeszcze jest, nie?
no, czyli ten mur. No i jeszcze Spinjitzu Nii tutaj. A jak się ma wszystkie te zestawy, to można je połączyć. A ten zestaw jest taki, o taki jest. Ja mam tylko ten i ten, a teraz mam ten, ten, no i ten. To zaraz otwieramy. Witam ponownie, to znowu ja, Tymek. Otworzyliśmy paczkę, zostaliśmy skałkę, bilet do Legolandu. No i jeszcze Spinjitzu. Klocek był w tym, ale mi odpadł, wypadł. Naklejki, instrukcje.
Ta instrukcja chyba bardzo gruba jest, nie? Bo to jest bardzo duży zestaw sobie musi być, prawda?
Tak. No i właśnie trzy worki.
Trzy wielkie paczki, jakaś gra planszowa jest, prawda?
Tak.
Tutaj też załączona.
No i tutaj jest
I w Spinjitzu mamy tutaj takie dwa zestawy. Znaczy dwie paczki.
tak, mała instrukcja, jedna mała paczka, jedna duża, druga już średnia.
I trzecia mała taka. To co, bierzemy się za składanie tych dwóch zestawów, co?
Tak. Złożyliśmy te zestawy, no i w nich się znajduje lodowy samuraj w Spinjitzu. Tak ono działa. Oj, uderzyło moją nóżkę. O tak. Kajowi tak samo.
Przyszedł ratować Jaya, tak?
Tak.
Dobra.
A tutaj jest zwój. No i takie, żeby zmienić zwój.
Mhm.
Wieża ze zwojem.
Dodatkowe Spinjitzu.
Tak, takie, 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 takie. Skrzynka od tego zestawu na broni. Lloyda mamy i zobaczcie na to.
O.
Lloyd zniszczony.
Tu mamy Nię.
Tutaj mamy Nię, która właśnie skacze sobie. Oj, wpadła na
Oni wszyscy próbują uratować Lloyda, tak?
Jaya.
Jaya, przepraszam, bo Jay wpadł w pułapkę. A jak się podnosi tą klatkę?
Pułapkę. O tak.
Tu się przekręca, tak?
Tak.
Przekręć proszę do góry. Świetnie. I on może tak wisieć, nie?
No.
Ekstra.
I potrzebuje pomocy, a tu nagle kręci, kręci do lawy.
Niezły ten zestaw jest, prawda?
Tak.
Świetnie.
Tutaj jest uwięziony Jay. Spinjitzu Nii.
Dość długo składaliśmy ten zestaw, prawda? Jest bardzo dużo elementów do złożenia.
Tak. Polecamy ten zestaw. Tylko pokażę Wam Spinjitzu Nii. Dobrze? Tada!
Ekstra.
Tada!
To co? Super zakupy były?
Tak.
Świetne.
Tak.
Ekstra. Do zobaczenia w następnym.
Pa. Odcinku.